Cześć! Zbliża się sesja, ale mam nadzieję, że znajdziecie minutę bądź dwie, żeby odpowiedzieć na jedno ważne pytanie. Wspólnie z całym samorządem studenckim zastanawiamy się nad sensem indeksów u nas na uczelni, ale chcielibyśmy zapytać o głos każdego z Was, dlatego wejdźcie na swoje skrzynki mailowe, uczelniane skrzynki mailowe, tam znajdziecie link, dzięki jakiemu będziecie mogli zagłosować, czy jesteście za tym, żeby indeksy pozostały na naszej uczelni, żeby je całkowicie wycofać, czy zostawić je jako symboliczną rzecz i każdy z nowych studentów będzie mógł o nie wnioskować, bądź też nie. Nie bądźcie obojętni, to ważne, ponieważ chcielibyśmy poznać głos każdego z Was. I jeszcze jedna ważna rzecz, obietnica. Dziękuję Mateusz Witek, przewodniczący U Ś, za tak wspaniałą koszulkę. Dziękuję. A Wiola już nie odrzuciła moich zalotów, więc mam szansę. Masz chłopaka? Yes! A może właśnie tego potrzebuję?